Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku, w pierwszym vlogmasie. Zaczynam vlogmasy od pierwszej niedzieli Adwentu, no i mam nadzieję, że będziecie mi tutaj towarzyszyć aż do świąt Bożego Narodzenia. Będę starała się jeszcze oprócz filmiku czwartkowego i niedzielnego nagrać jakiś jeden filmik po drodze we wtorek, go opublikować, aczkolwiek musicie mi wybaczyć, znaczy nie musicie, ale <laughs> bardzo proszę, żebyście mi wybaczyli, jeżeli nie zdążę po prostu, bo to jest też taki czas, który przypuszczam, że również Wy macie w swoich działaniach zawodowych, gdzie bardzo wiele rzeczy trzeba zrobić na ostatni moment, bardzo wiele rzeczy trzeba dopiąć do końca grudnia i po prostu może mi tego czasu na nagranie też zabraknąć. A Adwent jest takim czasem dla mnie podsumowań dotyczących różnych tutaj sfer mojego działania. Adwent jest początkiem roku liturgicznego, czyli jakby zaczynamy w tym momencie nowy rok, nowa karta się otwiera, ale też ten początek grudnia i cały grudzień jest takim czasem, w którym myślę, że również często osoby niewierzące próbują w jakiś sposób dojść do podsumowania tego, co było, tak żeby z nowymi planami, z nowymi myślami, być może z nowymi różnymi kompetencjami i wyrobionymi jeszcze wejdą w nowy rok, który niedługo już nas czeka. I to jest też dla mnie czas radosnych przygotowań do Świąt Bożego Narodzenia. Radosnych dlatego, że bardzo często wtedy uciekam myślą do dobrych momentów w moim życiu, a do mojego dzieciństwa, do świąt z mojego dzieciństwa, które były dla mnie bardzo dobrym czasem, do świąt z okresu, kiedy byliśmy młodym małżeństwem, mieliśmy małe dzieci i generalnie mówiąc poza troskami materialnymi nic nam tu za bardzo nie doskwierało. I to jest taki też czas, w którym na przekór różnym trudnym momentom, które dzieją się, myślę tak jak w moim, tak i w waszym życiu, bardzo chcę wydobyć z siebie radość i bardzo chcę też tą radość Wam przekazać. Ja jestem osobą, która lubi przygotowania do świąt, lubi sprzątanie, tak, takie już wykończeniowe, lubi dekorowanie mieszkania, lubi gotowanie, lubi pieczenie. Są też takich elementów będzie na moim kanale sporo, ale zwłaszcza w ostatnim roku, ostatnim adwencie, nauczyłam się tego, że potrzebne mi są też dni inne niż wszystkie. Bardzo chętnie w tamtym roku wychodziłam z domu, Gdzieś tam również byłam w ciekawych, fajnych dla mnie miejscach, które sprawiały mi wiele radości. A jeżeli tego nie widzieliście, to zachęcam do zobaczenia zeszłorocznych vlogmasów. I też takie momenty w tym roku chciałabym, żeby były. Zaczynając wszystko, zapraszam Was do zrobienia ze mną adwentowego wieńca.
<laughs> Taki nietypowy będzie ten wieniec adwentowy, na szybko zrobiony. Tutaj mam taką deskę, kupiłam ją w Action i też w Action kupione świece, a reszta drobiazgów to już miałam je wcześniej w domu. Te drobne elementy czerwone były wcześniej przy moim stroiku jesiennym. Do tego też są takie jeszcze bombeczki. A aniołek, którego w końcu nie użyłam, ponieważ mi się złamała nóżka. <laughs> I mam tutaj też mech. To jest mech, który też był w moim jesiennym stroiku i to jest mech, który Wam bardzo polecam do tego typu rzeczy. Zobaczcie, jak on jest mięciutki. To jest mech chrobotek, jego nie trzeba w ogóle podlewać, żeby był taki świeży. Raz na jakiś czas trzeba go tylko troszeczkę skropić, spryskać wodą. I on tak ładnie tę wilgoć nabierze. W tej chwili zrobiłam tak, że wczoraj wieczorem spryskałam, zostawiłam na noc, no i teraz mogę już wszystko układać. To będzie taki błyskawiczny stroik. Myślę, że może być dobrą propozycją dla osób, które tak jak ja nie mają zbyt dużych zdolności manualnych, a lubią takie troszkę inne rzeczy. Rozstawiłam sobie na tym moim pieńku właśnie świecę i teraz staram się na początku z tego mchu zrobić jakby taki kształt wieńca, czyli układam te największe kawałki pomiędzy świecami, już od razu formując koło, taki właśnie jakby wieniec. Starałam się też ułożyć te świece nie przy samym brzegu, ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że przy przenoszeniu, na przykład przy sprzątaniu stołu, ten mech może się przesuwać, także zależy mi na tym po prostu, żeby to było też ozdoba nie tylko ładna, ale i praktyczna, bo jej miejscem docelowym jest nasz stół, przy którym spożywamy codziennie posiłki. I teraz powolutku układam sobie poszczególne kawałeczki, dopasowuję je tak, żeby nadal trzymały formę, czyli żeby nadal to był taki kształt wieńca, a jednocześnie staram się, żeby one otaczały świeczki, żeby było tak widać, jakby te świeczki były postawione na wieńcu. Oczywiście myślę, że można zrobić też tak, że najpierw ułożyć kształt okrągły i potem w odpowiednich miejscach poustawiać świeczki, ale trochę się obawiałam tego, czy te świeczki będą stały stabilnie, no a jednak to będzie żywy ogień, stojący jeszcze na drewnie, <laughs> także też zależało mi na tym, żeby to było wszystko stabilne i powolutku wszystko sobie no spokojnie układam.
Oczywiście jest to taka alternatywa dla takich tych wieńców z gałązek iglastych. Ja nie widziałam takich gotowych gałązek u nas jeszcze. Jeżeli macie w swoim domu ogród i tam macie różne iglaki, no to oczywiście jesteście szczęściarami, bo można to wszystko wykorzystywać do różnych dekoracji. O, i widać teraz, że ten wieniec już powolutku nabiera kształtu. Jeszcze tylko najtrudniejsza chyba rzecz, czyli dobre ułożenie po tej takiej zewnętrznej stronie i będzie można dekorować. Chociaż dekorowanie to chyba za duże słowo, jeżeli <laughs> chodzi o tego typu wieniec. Zresztą ja przyznam, że ja lubię takie bardziej stonowane dekoracje. Chociaż u kogoś mi się podobają, jak są takie bogate, natomiast u mnie potem niekoniecznie. No a też wydaje mi się też wieniec adwentowy w odróżnieniu od tych dekoracji takich bożonarodzeniowych, świątecznych, to on w ogóle jest taki troszeczkę stonowany. Jestem ciekawa, czy w Waszych domach rodzinnych była tradycja wieńców adwentowych. Ja przyznam, że dopiero tak naprawdę od niewielu lat je robię. Zawsze taki wieniec był u nas w kościele, natomiast jakoś w domu tego zwyczaju nie było. Chociaż coś mi się tak tutaj przypomina, że w domach znajomych moich rodziców taki wieniec się pojawiał, przynajmniej w jednym z domu. Możliwe też dlatego, że ja jestem ze Śląska Opolskiego i tam dużo osób też mieszkało takich, którzy mieli też rodzinę w Niemczech, w RFN-ie <laughs> i takie różne zwyczaje dekoracyjne przyszły wtedy do nas. Zresztą w ogóle z tego, co pamiętam, to w Opolskim były chyba pierwsze takie wioski, które były tak bogato udekorowane, tak jak dzisiaj też są. One były jeszcze w latach 70., 80. O, i teraz sobie po prostu dokładam tutaj. To wszystko jest miękkie, jest takie bardzo plastyczne. No właśnie, tutaj jest ta próba postawienia tego aniołka, który jednak nie bardzo mi się trzymał. Później starałam się go troszeczkę wcisnąć i docisnąć do takiej podstawki, no i skończyło to się na złamanej <laughs> nóżce, ale no trudno. No i teraz po prostu układam sobie te dekoracje. Tutaj, jak widzicie, mam tylko jedną taką, trzy takie bombeczki połączone razem i to postawię sobie przy świecy, która jest pierwsza i jednocześnie czwarta, czyli między pierwszą i czwartą świecą, żeby tak troszkę podkreślić wyjątkowość właśnie tego początku i końca tego okresu. I szybko i gotowe.
Korzystając z Black Friday kupiłam jeszcze mój ukochany, ulubiony i najlepszy na świecie podkład. Niestety ma dwie wady. Pierwsza to jest taka, że on jest drogi, a po drugie leciusieńko ciemnieje, ale to jest właśnie ten Fenty Beauty by Rihanna. Podkład jest w ogóle rewelacyjny, między innymi z tego powodu, że ma mnóstwo odcieni, jest w ogóle 44 odcienie. W Polsce stacjonarnie nie widziałam, ale jak byłam w Stanach Zjednoczonych, tam po raz pierwszy go kupiłam, to faktycznie 44 odcienie stały na półeczce. Jest on maksymalnie długotrwały, na mojej twarzy wytrzymuje on od 10 do 12, 14 nawet godzin. Pięknie kryje i taki daje tutaj blur, także twarz wygląda naprawdę rewelacyjnie. Mój numer to 190, ale pamiętajcie, że ja mam lekko żółty i lekko opalony odcień cery, także dla mnie ten podkład jest najlepszy. Tak właśnie wygląda. Jest wydajny, bo dwie, maksymalnie trzy pompeczki wystarczą na pokrycie u mnie twarzy, szyi. No i tak jak mówię, to jest podkład, który utrzymuje się bardzo, bardzo długo. A tutaj zobaczcie, kontrastowy podkład, <laughs> jeżeli chodzi o cenę. I drugi mój ulubieniec, czyli Eveline Satin Matte. I mój kolor to jest 103. Bardzo dobry. To jest, myślę, najlepszy podkład, jeżeli chodzi o stosunek jakości do ceny. Także jeden kupiony okazyjnie za 122 zł, drugi kupiony okazyjnie za 11 zł. <laughs> Oba noszę, oba używam, obu używam i z obu się cieszę. A tutaj kupiłam sobie jeszcze taki olejek do kąpieli, takim zapachu sosny. I to jest Kneipp. Bardzo lubię tę firmę, bardzo służą mi dobrze tego typu kosmetyki. I jeszcze Isana, a też do kąpieli płyn o zapachu eukaliptusa.
Usiadłam sobie jeszcze na chwileczkę, żeby powiedzieć Wam o jednym jeszcze bardzo ważnej rzeczy i muszę Wam się przyznać, że dopiero zrobiłam tak po raz pierwszy w zeszłym roku i po raz pierwszy w zeszłym roku na totalnym luzie podeszłam do przygotowania do świąt, co myślę, że sprzyjało i mojemu stanowi fizycznemu, psychicznemu, ale też działało w jakiś sposób na otoczenie. Mianowicie założyłam sobie, że jeżeli czegokolwiek nie zdążę zrobić, nie zdążę posprzątać, nie zdążę ugotować, nie zdążę upiec, trudno.
Nic się absolutnie nie stanie. Bardzo często było wcześniej tak, że ja sobie jakoś takie zadania stawiałam i całe te przygotowania do świąt były u mnie właśnie w takim kontekście zadań. Muszę to zrobić, muszę to zrealizować, muszę z tym się uporać. I jeżeli czegokolwiek nie udało mi się zrobić, to miałam takie poczucie, że dałam ciała, że w tym momencie zrobiłam coś nie tak, jak powinnam. A w zeszłym roku po raz pierwszy całkowicie świadomie, całkowicie planowo odpuściłam sobie napinkę. Poluzowałam sobie po prostu. Stwierdziłam, że będę robiła tyle tylko, ile mogę. Absolutnie nie będę zawalała żadnych innych rzeczy, absolutnie nie będę poświęcała chwili mojego wypoczynku na zrobienie tego porządku czy kupno jeszcze piękniejszych, jeszcze większych dekoracji. Stąd też na przykład po raz pierwszy w tym okresie miałam czas na czytanie książek. Zresztą w ostatnich vlogmasach też różne książki Wam tutaj pokazywałam. I mogę śmiało powiedzieć, że to były najbardziej dla mnie komfortowe przygotowania do świąt, jakie kiedykolwiek miałam. Także jeżeli mówicie na przykład, że nie lubicie świąt Bożego Narodzenia, nie lubicie przygotowania, myślę, że też warto sobie zobaczyć, dlaczego my tego nie lubimy. Być może są takie osoby, którym święta bardzo źle się kojarzą. Być może są takie osoby, które nie mają tego ogromnego kapitału życiowego, jakim są dobre święta w gronie rodzinnym, jeszcze ze świąt własnego dzieciństwa czy własnej młodości. Myślę, że wtedy można na przykład pokusić się o to, żeby stworzyć totalnie inną tradycję. Taką tradycję, która nie będzie wiązała się z bolesnymi wspomnieniami. Być może są takie osoby, które tak jak ja bardzo często traktowały święta i przygotowanie do świąt zadaniowo, albo jeszcze bardziej rywalizacyjnie. Być może macie taką sytuację, tutaj akurat jej nie znam, ale być może macie taką sytuację, kiedy na przykład przygotowanie do wieczerzy wigilijnej jest dla Was sytuacją rywalizacji, gdzie na przykład z jakąś tam szwagierką czy inną jeszcze teściową rywalizujecie o to, czyje potrawy są najsmaczniejsze. Być może właśnie to jest też ten problem, który gdzieś tam Wam przytłacza, który Was tam gdzieś też przygniata. A być może na przykład jesteście osobami, które faktycznie nie lubią tego przygotowania, które faktycznie źle się czują na przykład w przytłaczającej tutaj rzeczywistości centrów handlowych, które w tej chwili moim zdaniem są bardzo trudnym miejscem dla wszystkich osób, które są nadwrażliwe. Na przykład nadwrażliwe dźwiękowo, no cały czas gdzieś ta głośna muzyka świąteczna, bardzo często powtarzalna, jeszcze się sączy. Nadwrażliwe wzrokowo, wszędzie gdzieś coś błyska, mija, miga, praktycznie każda <laughs> przestrzeń jest zapełniona światełkami i ozdobami, ale też nadwrażliwe węchowo, co przyznam szczerze jest też moim problemem. Mianowicie te centra handlowe, te wszystkie miejsca mają intensywne zapachy, co może być bardzo przyjemne na początku, natomiast po jakimś czasie jesteśmy też zmęczeni. Czyli dobrze by było też sobie tak jakoś chyba ustalić właśnie, czego my tak naprawdę nie lubimy w tym przygotowaniu do świąt, a co jest dla nas przyjemne, co nam sprawia tę przyjemność I postawienie właśnie na tym, żeby zauważyć, gdzie faktycznie jest ta magia Bożego Narodzenia, czy magia przygotowania do świąt. Natomiast zostawić wszystkie te momenty, wszystkie te miejsca, których nie musimy robić, których mamy wrażenie, że jesteśmy przymuszani, żeby robić, żeby faktycznie w tym roku przygotować takie święta albo przygotować się do świąt całkowicie na luzie i odkryć tę taką dziecięcą radość, którą być może gdzieś tam już zapomnieliśmy. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze nasze spotkanie i spotykamy się już w kolejnym vlogmasie. Do zobaczenia.